Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym takim krótkim filmiku, który nie będzie filmem dywinacyjnym, nie będziemy dzisiaj stawiać żadnych kart. Po prostu wyszłam sobie na miasto na spacer w dniu wolnym i naszła mnie taka refleksja odnośnie tego, czego często doświadczam właśnie od Was jakby w czytaniach indywidualnych, w zapytaniach, w mailach, czasem w komentarzach, a mianowicie kwestia związków. Chyba najczęstszym tematem, który dotyczy czytań indywidualnych, to są związki i relacje. Relacje trudne, relacje bardzo emocjonujące, toksyczne wręcz, relacje bardzo wymagające. I dlaczego to tak jest? Dlaczego my w ogóle wchodzimy w takie relacje? Moim zdaniem, w oparciu o taką wiedzę, jaką posiadam, jaką nabywam w trakcie też swojego rozwoju, uważam, że jest to wynikiem naszego dzieciństwa. Ja wiem, że jest to taki dosyć oklepany temat. Teraz o wszystkim się praktycznie mówi, że jest wynikiem naszego dzieciństwa, ale dzieciństwo ma bardzo, bardzo duży wpływ na to, jak my funkcjonujemy w życiu dorosłym. Zwłaszcza to dzieciństwo, które nie zostało jakby przepracowane, które nie zostało uzdrowione, te schematy, które gdzieś w nas się kłębią. Każdy z nas pochodzi z mniej lub bardziej dysfunkcyjnej rodziny. W jednym był problem alkoholowy, problem z uzależnieniami, problem zdrady. W innych mogło to być brak ojca bądź matki, pracoholizm, brak okazywania uczuć. Wszystko to ma wpływ na to, jakimi my jesteśmy ludźmi teraz jako osoby dorosłe. Jakie my tworzymy relacje. Czy my wchodzimy w relacje właśnie z osobami, którymi musimy się opiekować, chcemy się opiekować, ponieważ opiekowaliśmy się swoimi rodzicami w dzieciństwie. Czy my wchodzimy w relacje, gdzie są jakieś uzależnienia, ponieważ też takie uzależnienia były w naszej rodzinie, kiedy my byliśmy mali. Bardzo ważne jest to, żeby stworzyć jakąkolwiek zdrową relację, przepracowanie swoich ran, które są głęboko w nas. To są rany naszego wewnętrznego dziecka. I w momencie, kiedy my, jako osoby dorosłe, nie zrozumiemy, że gdzieś to nasze wewnętrzne dziecko, czyli gdzieś ten 2, 3, 5, 6, 7-latek był kiedyś skrzywdzony przez naszych rodziców, często nieświadomie. I nie zostanie to przez nas zauważone i jakby rozpoczęta uzdrawianie, to wtedy będziemy powielać te same schematy.
Pierwszy raz kręcę taki filmik, jakiekolwiek nagranie w publicznym miejscu i powiem Wam, że jest mi trochę niezręcznie wyjść ze swojej strefy komfortu, bo jednak kręcenie w miejscu takim bezpiecznym dla mnie, w moim pokoju czy w ogóle w moim domu, jest w ogóle całkiem inną jakością niż takie publiczne mówienie do telefonu, gdzie chodzą ludzie i tak patrzą dziwnie, więc gdzieś ten filmik może być taki troszkę pauzowany, bo jakoś mi niezręcznie jest mówić do telefonu, podczas gdy ktoś przechodzi obok mnie, a siedzę na ławce, więc tutaj jakby jestem w obrębie przechodniów. Ale do meritum. I właśnie jakby taka praca nad uzdrowieniem swojego dzieciństwa, w ogóle nad jakby uświadomieniem sobie, że mam w sobie jakąś ranę, która wymaga ode mnie skupienia, która wymaga ode mnie w ogóle zauważenia i zrobienia czegokolwiek w kierunku jej uzdrowienia, jest już bardzo ważnym krokiem, istotnym krokiem, który rozpocznie taką falę właśnie, tak jakby falę zmian, wprowadzania zmian w nasze życie, w twoje życie, w życie osoby, która zacznie pracę nad sobą. Jest to praca bardzo ciężka, bo ona wyzwala te emocje, szereg różnych emocji, które towarzyszą nam i towarzyszyły nam właśnie w czasie trwania naszego dzieciństwa. Często jakby dotykamy takich emocji, które są trudne, przeżywamy to raz jeszcze, ale po to, żeby właśnie tak jakby raz na zawsze to uzdrowić, dotknąć i zrozumieć, że ja teraz jestem człowiekiem dorosłym i ja teraz mam wpływ na swoje życie i mogę podejmować wybory samodzielnie. Mogę podejmować wybory, które będą dla mnie dobre, które będą powodowały, że ja będę wzrastać i będę mógł się rozwijać w życiu. Bo kiedy jesteśmy dziećmi, jesteśmy uzależnieni od naszych opiekunów. Bez względu na to, czy to są rodzice, czy to są jacyś opiekunowie, którzy nas wychowywali. Jesteśmy od nich jakby zależni finansowo, emocjonalnie, sprawczo, ogólnie. Oni się nami powinni opiekować i opiekują się, teraz zabrzmi to bardzo dziwnie, ale w najlepszy możliwy dla siebie sposób. Jeżeli pochodzisz z rodziny bardzo dysfunkcyjnej, tam gdzie była przemoc, tam gdzie był alkohol, bardzo często jest tak, że właśnie wasi rodzice, rodzice przemocowi, rodzice uzależnieni, oni też mieli taki schemat w swoim dzieciństwie i jest to powielanie tego. My, będąc osobami dorosłymi, też osoby, które jakby chodzą na terapię i zauważają, że no rzeczywiście ta rana pochodzi gdzieś tam z wcześniejszego dzieciństwa i była ona spowodowana pewnymi zachowaniami, pewnymi też rzeczami, którymi na przykład rodzice nam nie zapewnili, nie zapewnili naszych potrzeb. Bardzo często wtedy obwiniamy rodziców za to.
I tu jest też ważna kwestia, żeby zauważyć to, że rodzice na tamten moment, oni nie potrafili postąpić inaczej. Oni nie mieli takiej wiedzy, może oni nie mieli też takiej emocjonalności w sobie. Gdyby umieli postąpić inaczej, to by to zrobili. Tak samo jeżeli wy macie swoje własne dzieci, to w momencie, kiedy nie zaczniecie pracy nad sobą, kiedy nie zaczniecie uzdrawiać tego wewnętrznego dziecka, kiedy nie zaczniecie uzdrawiać tych ran i mieć świadomość tego, że gdzieś tam wewnątrz was jest pewna rana, którą należy zauważyć i tak jakby dać jej więcej uwagi, wsparcia i zacząć leczyć, to za jakiś czas wasze dzieci też będą was obwiniać za to, że wy ich w pewnym momencie skrzywdziliście. Bo my mamy coś takiego jak powtarzalność i powtarzamy te schematy, których sami doświadczyliśmy w dzieciństwie, przekładając, projektując to na nasze relacje, na nasze związki, czy właśnie na nasze dzieci. Więc to jest bardzo ważne, że wszelką zmianę należy rozpocząć od siebie. Że należy zauważyć, że w nas jest pewna emocja, która gdzieś tam się przybija, ale jeszcze nie do końca może wyjść i która potrzebuje od nas więcej uwagi, zauważenia i po prostu jakby pracy z nią. Jak taka nieuleczona rana ma się w ogóle do naszych związków? Ktoś by mógł sobie teraz zadać takie pytanie. A mianowicie ma się tak, w taki sposób, że to wewnętrzne dziecko, które nie zostało jakby w nas uleczone, w momencie, kiedy my wchodzimy w relację, to na zasadzie rezonansu, na zasadzie przyciągania wchodzimy w taki związek, w którym albo matkujemy, ojcujemy naszej partnerce, partnerowi, albo wchodzimy w rolę właśnie tego skrzywdzonego dziecka, gdzie to ten partner ma się nami zaopiekować, gdzie to ten partner ma nam zapewnić te wszystkie potrzeby, które nie zostały zapewnione przez naszych rodziców w naszym dzieciństwie. I to jest właśnie bardzo ważne. Zauważcie, że w momencie, kiedy wchodzimy właśnie w relację, gdzie jest jakieś uzależnienie, to my wtedy jakby często matkujemy takiej osobie, temu naszemu partnerowi czy partnerce. My robimy wszystko za nią, my ją wyręczamy, my załatwiamy jakieś sprawy, my tutaj jesteśmy ich rodzicami w takim sensie, że na przykład wysyłamy ich na terapię, zmuszamy ich na tą terapię, tak jak rodzic czasami nas przymuszał do pewnych rzeczy. My staramy się ich uratować, tak? I w momencie, kiedy zaczniecie pracę nad sobą, kiedy zauważycie, że rzeczywiście tutaj gdzieś jakaś rana, takie w ogóle jakby powiązanie do swojego dzieciństwa, do swoich rodziców, do tego, jak ich relacje wyglądały, czy też do naszych dziadków, wujostwa, kto był dla nas ważny i istotny w życiu. Jeżeli zobaczycie taką analogię, to i zaczniecie właśnie pracować ze sobą, ze swoim wewnętrznym dzieckiem, To wtedy zaczną się wprowadzać zmiany w waszym życiu. Zaczynacie zmianę od siebie, zaczynacie zmianę swojego światopoglądu, zaczynacie inaczej patrzeć na życie, zaczynacie bardziej tutaj opiekować się sobą, zauważacie, że już nie musicie nikomu matkować, że nie musicie wchodzić w tą rolę dziecka, że nikt nie musi się wami zajmować, bo wy jesteście osobami dorosłymi i najlepiej zajmiecie się sami sobą. Nie wymuszacie na nikim niczego w postaci szantażu czy w postaci jakichś innych tutaj emocjonalnych rzeczy. I wtedy właśnie zaczyna się to też na prawie rezonansu zmieniać w waszym życiu, w waszym otoczeniu, w waszych relacjach, czy to tutaj partnerskich, czy tutaj przyjacielskich, biznesowych. W ogóle inna jakość się zdarza. I tutaj może to pójść dwutorowo. Pierwsza sytuacja będzie taka, że w momencie, kiedy wy się zaczynacie zmieniać, to i wasze otoczenie na to reaguje i też się zaczyna zmieniać. I razem pracujecie nad nową jakością, nad lepszymi fundamentami. Coś się zaczyna burzyć po to, żeby w to miejsce powstało coś nowego, lepszego razem. I razem, krok w krok idziecie w procesie tych zmian. Druga sytuacja jest taka, że wyrastacie z tych butów, że zauważacie, że jakby ta relacja w ogóle nie ma sensu, bo ja jestem innym człowiekiem, bo mój partner nie chce się zmieniać, a ja nie chcę jakby tracić swojego życia na związek z kimś, kto ze mną nie rezonuje, kto nie chce wprowadzać zmian w swoim życiu, kto zawsze będzie gdzieś taką, no powiem to brzydko i kolokwialnie, kulą u nogi, tak? I bardzo często też takie relacje jakby zakończają się same. Mam nadzieję, że ten filmik jakby zobrazował Wam to, że my często podejmujemy właśnie nasze związki, wchodzimy w nasze relacje, w nasze związki poprzez pryzmat naszych ran. I to jest bardzo ważne, żeby to sobie uzmysłowić i przeanalizować. Jeżeli Wam jest niewygodnie w Waszym życiu, w Waszej relacji, to zastanówcie się, ale tak w zgodzie ze sobą, szczerze, jaką ranę macie w sobie, która jest odzwierciedlana w Waszej relacji. I powiem Wam, że przez te 3 lata, chyba 3 lata, chyba 3 lata prowadzę ten kanał, jakoś tak. Przez te powiedzmy 3 lata najczęstszym tematem zapytań o czytania indywidualne to były właśnie tematy związków i relacji. I nawet powiedziałabym, że 99 pytań dotyczyło związków i relacji. Więc zobaczcie, jakie to jest ważne i jak te nasze rany właśnie wpływają na jakość naszego życia miłosnego, emocjonalnego. I z tym Was zostawiam, moi drodzy. Do usłyszenia. Pa!